Elo, to ja, Galaretka Kowal, i teraz daję karambita Kubaksowi JCTM. Zazdro dla niego, że on wygrał tego karambicika. Kubaks. Może mi wyskoczy? Nie. JCTM. O, jest, dobra. Chyba to on, zobaczmy. Jak szybko potwierdzi, to znaczy, że on. O tak, chyba to on. Także, no zazdro dla niego, że wygrał tego karambita. No i brawo dla Kubaksa, że wygrał karambicika, którego wystawiłem na konkurs. Zazdro dla niego, że on to wygrał. <sighs> No dobra, teraz już kończę. Nara.